Dzień dobry, Katarzyna Karaśkiewicz. W dzisiejszych informacjach powrót roweru miejskiego w Płocku. Marszałkowie spotkali się online z premierem, a na koniec trener Wisły Płock zapowiedział koniec pracy w Wiśle. Po zimowej przerwie znów można korzystać z uroków płockiego roweru miejskiego. Na miejskich stacjach stanęły już jednoślady, które czekają na płocczan.
Mamy wiosnę, temperatury wyraźnie wzrosły, więc rozpoczyna się kolejny sezon rekreacji. Pomimo pandemii koronawirusa do Płocka wróciły jednoślady. Mowa o płockim rowerze miejskim, który rozpoczyna kolejny sezon. We wszystkich miejskich stacjach stanęły już te charakterystyczne jednoślady.
Wróciliśmy z rowerami, także z firmą Nextbike na płockie ulice. I w tym momencie to, co istotne, ważne, płocczanie bardzo aktywnie i szybko korzystają z tego formy lokomocji, komunikacji po mieście.
Nowy sezon przyniósł też dobre informacje dla miasta. Przygotowano nową umowę z firmą dostarczającą usługę do miasta. Urząd zapłaci mniej firmie Nextbike za jej obecność w Płocku.
Dla miasta o tyle jest to ważna informacja, że zapłacimy dużo mniej niż w poprzedniej umowie, natomiast płocczanie będą mogli korzystać z tej samej liczby ilości rowerów oraz stacji, która była do tej pory, więc zapraszam bardzo serdecznie na rowery.
Do tych zaproszeń oczywiście się dołączamy.
Odbyło się spotkanie marszałków województw z prezesem Rady Ministrów Mateuszem Morawieckim. Głównym tematem były między innymi zakończone konsultacje społeczne Krajowego Planu Odbudowy. Rozmawiano też o sytuacji w szpitalach.
Marszałkowie województw, w tym marszałek Mazowsza Adam Struzik, wzięli udział w spotkaniu online z premierem R P, którego głównym tematem były konsultacje społeczne Krajowego Planu Odbudowy, podczas których regiony złożyły liczne wątpliwości.
siódmego kwietnia odbyło się spotkanie z premierem rządu, jak i z ministrami reprezentującym rząd, strony samorządowej, czyli przedstawicieli samorządów Komisji Wspólnej Rządu i Samorządu i marszałków województw. <clears throat> Podczas dwugodzinnej dyskusji strona samorządowa zwróciła uwagę na kilka takich fundamentalnych kwestii. Pierwsza to uważamy, że rola samorządów we wdrażaniu Krajowego Programu Odbudowy powinna być znacznie większa od samego początku, od programowania.
Jak zauważył podczas spotkania marszałek Adam Struzik, podstawowym elementem powinno być zbudowanie odporności w lecznictwie szpitalnym na analogiczne pandemie jak tą, którą obecnie przeżywamy.
Zwróciliśmy uwagę na <clears throat> takie fundamentalne obszary jak chociażby ochrona zdrowia, Uważamy, że zbyt mało środków zostało zaproponowanych na wsparcie dla szpitali, przy czym te, które zostały zaproponowane, dotyczą wyłącznie szpitali o charakterze ponadregionalnym i regionalnym, natomiast nie odnoszą się w ogóle do szpitali miejskich czy szpitali powiatowych, a one w tej chwili, jak pokazało życie, są też na pierwszej linii obrony przed pandemią.
Samorządy przede wszystkim domagają się większego udziału strony samorządowej w realizacji Krajowego Planu Odbudowy, a także klarownych reguł dzielenia środków unijnych w różnych programach i obszarach.
Wisła Płock cały czas walczy o punkty w Ekstraklasie. Tymczasem podczas konferencji prasowej przed meczem z Pogonią Szczecin trener zapowiedział, że odchodzi z klubu.
Wisła Płock bez trenera. Radosław Sobolewski, szkoleniowiec nafciarzy, zapowiedział, że po trwającym sezonie kończy swoją pracę w Płocku. Taką decyzję zdradził podczas konferencji prasowej przed meczem z Pogonią Szczecin.
Ja już podjąłem decyzję. Na koniec, z końcem tego sezonu odchodzę z Wisły Płock.
Pomimo tej decyzji trener zapowiada walkę o punkty i pełne zaangażowanie w pracę do końca sezonu. Kolejnym rywalem nafciarzy będzie Pogoń Szczecin. Celem Wisły jest zwycięstwo.
Plan jest prosty, musimy poprawić parę rzeczy, które gdzieś tam szwankują właśnie, szwankowały w tych ostatnich dwóch meczach, czyli to, co mówiłem na konferencji pomeczowej, zwłaszcza ostatnia tercja boiska. Musimy zagrać po prostu odważnie, musimy zaatakować większą ilością zawodników. Musimy posyłać częściej piłkę w pole karne przeciwnika i zagrażać, zagrażać jego bramce. Wiadomo, mierzymy się z zespołem, który, którego bilans naprawdę jest imponujący, zwłaszcza jeżeli chodzi o, o, o bramki stracone. Ta defensywa naprawdę wygl- wygląda solidnie, bronią bardzo mocno, bardzo agresywnie. Natomiast no, poszukamy swoich szans właśnie w ataku, zwłaszcza bocznymi sektorami.
Mecz Wisła Płock Pogoń Szczecin już w sobotę dziesiątego kwietnia o godzinie piętnastej.
Serdecznie Państwu dziękuję i zapraszam na kolejny serwis informacyjny.